No właśnie, mecz z Zawierciem, e, Zawiercie w meczu z Warszawą. W meczu z Warszawą.
Ja tego pana nie znam. Mogłem dać chłopakom dwa dni wolnego, gdzie po tym graniu, po częstej podróży, po częstym byciu poza domem mogliśmy sobie spokojnie poświęcić chociaż trochę czasu dla, dla rodzin i od, odpocząć od siatkówki. Przepracowaliśmy teraz naprawdę bardzo fajnie e, trzy dni i zostały nam jeszcze dwa dni treningu do meczu z Zawierciem i bardzo się cieszę, że mieliśmy ten czas dla siebie i cieszę się też, że wszyscy są zdrowi w zespole i jedziemy się bić do Zawiercia. Spodziewam się bardzo trudnego spotkania, tym bardziej gramy u nich w hali, gdzie gra się bardzo ciężko. W zeszłym roku udało nam się tam osiągnąć korzystny dla nas wynik. Mam nadzieję, że w tym sezonie również powalczymy o zwycięstwo. Przyszły tydzień też nas czeka cały tydzień pracy i myślę, że po części nadrabiamy ten stracony czas, który mieliśmy i w przygotowaniach, i później druga jakby fala kwarantanny w naszym zespole. Od no niecałych trzech tygodni jesteśmy wszyscy razem i, i myślę, że to tylko i wyłącznie będzie działało na naszą korzyść.